Thrilled to be here, really.
Wczoraj zabiłam człowieka!
To jest zabawne!
Ale w każde święta powraca!
Wynocha! No mocno! Nic nie zrobiłaś!
O, nie pomożecie mi, co? Zadziałało?
Jesteśmy tutaj, żeby cię zabić, Moki! A, ja, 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 a, a, przepraszam, Moki. Ale umrzesz!
Zapłacisz za twój grzech!
Gień, człowieku! A! Policja! Zabieramy Mokiego!
Tak, to mi się podoba, twój Dylan. To moja święta, twój Dylan. Tak, to były miła święta.
A!
Nie, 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 nie.
Nie to z mojego życia! A tu go mamy!
Daj mi wszystkie swoje pieniądze!
Ale ja mam zabić go! Mikołaju, ratunku! Mikołaju! O, Maki! Chcę zadać ci pytanie, Maki! Zamierzam cię zabić, Maki! Nie pozwolę, żeby mami się zabiła! Maki! Mami? Ja się zabiję! Zniszczę święta Bożego Narodzenia! Jesteś bardziej psiarem, Maki!
Jak się pani ma, pani Momi? Wszystko w porządku? Czy wszystko w porządku? Nie, nie, nie jestem. Muszę to zrobić. Tak, lubimy go, będziemy... Nie mogę, Moki! Nie mogę! Nigdzie mnie nie możesz zrobić, Moki! Zabiję się, Moki! A jeśli to zrobić to! Zrób to. Co? Zrób to. Zrób to!
Przykry. Jesteś przykry, przykry. Nie mogę się zabić. Ale mogę zabić ciebie. Duży błąd.
Nie!
Stój w imię Boga.
Jezus Chrystus!
Nie pozwolę dotknąć jej, Moki. Bo to moja rodzina. <laughs> Będę chronić moją krwią i ciałem. <laughs> Więc sobie się odsuń. A?
Są święta! Nie! A, kurwa! Shut up!
O!
Eee. Shut up! Moki to był brak, Moki to był shit! Moki to był wesołych świąt! Ho, ho, ho! Życzymy wesołych świąt! Bo inaczej się zabiję! Dziękujemy za obejrzenie show Mokiego. Moki i ja życzymy wesołych świąt.
Zostaw łapkę w górę i subskrybuj, jeśli ci się spodobał ten film. Dziękuję za oglądanie. Ha, ha, ha! Uratowałem święta!